Hej, heja, dzień dobry. Nadajemy na żywo. Nie wiem, widać, słychać. Jak tam? Czekajcie, zobaczę. Jak ktoś widzi czy słyszy, to dajcie znać, co? Żebym ja wiedziała. Ok? Ale zdjęcie okropne. No, słychać? Nie wiem, czy dobrze włączyłam wszystko. O, widzę, że już się zeszło 7 osób. Dajcie znać, kochani, co? Czy coś widać, czy coś słychać? Widzę, że tutaj lampa jest za blisko. Już jest dalej. No i jak tam? Dobra, widać i słychać, super. Słuchajcie, to powoli mogę zaczynać. Jeszcze chwileczkę zaczekam. Oczywiście live'a zapowiadałam tak, jak zapowiadałam, czyli tak jak ja w ostatniej chwili. O, już widzę, że deski sobie nie wzięłam do krojenia. No trudno. Ale chciałam go zrobić najpierw na dworze, ale z tego nic nie wyszło, bo pogoda z nami nie współpracuje w żaden sposób. Tragedia po prostu. O, świetnie. Czuć? Mówi pani, że nawet czuć. A słychać muzykę trochę? Tak, puściłam muzykę sobie, żeby było przyjemniej. I ciekawa jestem, czy troszeczkę słyszycie. Chyba z mikrofonu nie, ale mi jest fajniej. Słuchajcie, chciałam zrobić tego live'a na dworze i było 2 dni pogody, natomiast ja nie miałam czasu. A teraz jak ja mam czas, no to nie wiem, czy tutaj widać za oknem, jak sobie tam popatrzycie, to dzisiaj, znaczy w sumie od wczoraj po południu leje. Więc no nie będę czekać, bo z tą pokrzywą trzeba już zaczynać, bo za chwilę nam zacznie kwitnąć i się skończy i będzie bez sensu. Czekajcie, zobaczę, bo tak gadam, gadam, ale patrzę, ile mniej więcej osób jest. Aha, no to już coraz więcej. I z tego względu sobie pomyślałam, że zrobię w miarę szybko tego live'a. Ale tak widzę, że się tak sobie przygotowałam. No dobrze, damy radę. Niestety nie mogę w tej chwili już stąd odejść, bo jestem przypięta mikrofonem i by to już wyglądało nieprofesjonalnie. Więc będziemy kroić na takiej desce. Dobrze, że ją tutaj mam. Dobra.
Ale jakoś sobie damy radę. Dobra, to zaczynamy. Słuchajcie, byliście zainteresowani, jak zrobić zupę z pokrzywy. Pokrzywa, no tam jak się mieszka w jakimś w miarę czystym miejscu albo ma się dostęp do w miarę czystego miejsca, jest za darmo. Smakuje trochę między szczawiem a szpinakiem. Zupa jest fajna, zielona. Oczywiście nie robi się zupy z samej pokrzywy, no bo to nie smakowałoby. Natomiast dodaje się różne warzywa, zaraz Wam powiem jakie. I są dwie zasady, żeby tą pokrzywę przyjąć, żeby przyjąć te wszystkie składniki z niej, czyli przede wszystkim żelazo i witaminy, to zupa musi być trochę zakwaszona, bo żelazo przyjmujemy razem z witaminą C, czyli albo cytrynka, albo może szczaw, jak ktoś ma, albo troszkę octu jabłkowego, co tam macie, więc trochę tego kwasu musi być, żeby to miało sens. I żeby też przyjąć witaminy, musi być trochę tłuszczu, czyli ona też nie musi być nie może być całkowicie dietetyczna. Natomiast ja nie daję żadnego mięsa, ale kiedyś jadłam u kogoś zupę na wędzące, zupę z pokrzyw i była bardzo smaczna, więc jeżeli ktoś nie może bez mięsa, to jak najbardziej można dodać. Czekajcie, zobaczę tylko ile jest. Aha, dobra. No i zaczynamy tak. Ja praktycznie wszystkie zupy wiosenne czy warzywne robię bez mięsa. Robię na maśle połączonym z odrobiną oleju i na początek daję, podsmażam warzywa i podsmażam, znaczy podduszam w sumie warzywa, przede wszystkim cebulę i pora, potem startą marchewkę, seler, pietruchę, żeby to po prostu miało smak. Natomiast mięsa nie daję. Aha, i czosnek. No właśnie, sobie czosnku też nie przygotowałam. Mam tutaj, niestety jeszcze nie tegoroczny. To od razu damy. Czyli co? Do garnka dałam no tak ze dwie łyżki, trzy łyżki masła, troszeczkę oliwy i na razie dam ze 3 ząbki przeciśniętego czosnku. Zaraz tutaj gdzieś obiorę. Miałam to zrobić wcześniej, ale nie pomyślałam o tym. Dobrze. Pokrzywę zebrałam wcześniej, też z tego względu, że jak ona poleży chociaż godzinkę, to już tak nie parzy. Zbierałam ją w rękawiczkach, ale kroić ją już będę mogła bez. Co prawda ja jestem nazywana azbestowa rączka, więc nie wiem, czy każdy z Was może kroić bez rękawiczek. No ja już nie czuję, jak ona już trochę poleży, to ona już mnie nie parzy, więc jak tam uważacie, nie? I teraz tak, są dwie wersje tej zupy. Jedna wersja to jest taka normalna do pogryzienia, jak zupa jarzynowa, a druga wersja jest zupa krem. I ta zupa krem jest bardziej elegancka i można tam chyba bardziej komuś wcisnąć, no jakby to wcisnąć, no zanimować do zjedzenia tych warzyw i pokrzywy. Jak chcecie, tak zrobicie. Ja Wam teraz na live nie pokażę gotowej zupy, z tego względu, że live by musiał trwać z pół godziny albo dłużej, a tego chyba nie chcemy. Ale później Wam wstawię zdjęcie, więc zobaczycie, jak ona powinna wyglądać na końcu. A teraz widzicie, jak ją nastawić. No i tak, mamy tutaj troszeczkę masła, troszeczkę oliwy. Teraz wrzuciłam czosnek. Ten czosnek nie może się zarumienić, bo będzie gorzki, tylko taki troszkę złapać. I teraz tutaj zobaczcie, mam pociętą jedną czerwoną cebulę i jeden taki niecały, nieduży por. I to też wrzucam na ten tłuszcz z tym czosnkiem. Troszkę podduszam. Pachnie pięknie. Słuchajcie, jak to mi się tutaj ładnie dusi, to jeszcze, czekajcie, tutaj mam wodę. O! A jeszcze chciałam przywitać się z rybką, proszę bardzo, tyle wzbudziła emocji, jest tutaj. Kto ma rybę, ten niech mi napisze jaką, bo teraz dla mnie to jest szał. No i jak już widzicie, już on zaczął także kwitnąć, czyli bez. Zbierałam go w deszczu, więc no, wygląda tak, jak wygląda, ale przynajmniej coś tam czuję pięknego. Słuchajcie, tutaj mam lubczyk. Już jest lubczyk. To tak daję ze trzy kawałeczki. Dobrze. I tutaj mam pokrzywę. I teraz posłuchajcie, tak jak już wcześniej mówiłam, ta pokrzywa, najlepiej ją zebrać wcześniej, bo ona wtedy nie parzy, to raz. Dwa, jak zbieracie pokrzywę, nie może kwitnąć, bo wtedy ona nie ma wartości, jest bez sensu. Więc jak zbieramy, to taką, która nie kwitnie i najlepiej do zupy odrywamy liście albo odcinamy. Jeżeli ktoś ma wrażliwsze ręce niż ja, to może to zrobić w rękawiczkach, ewentualnie przez ściereczkę, ale powiem Wam, że naprawdę ona już w tej chwili nie parzy, nie? O, a to na takim mniejszym ogniu. Pachnie pięknie. Za chwileczkę dodamy soli i pieprzu. No. I tutaj ja tą pokrzywę trochę umyłam, ale jak macie bardzo czyste miejsce i nie zbieracie w deszczu, to nie wiem, czy ją myć, bo ona ma te niby jakieś tam właściwości, żeby jej nie płukać. Nie wiem, no ja ją trochę przemyłam w każdym razie, bo u mnie tak lało, że aż od ziemi się deszcz odbijał. Tej pokrzywy na takie 3/4 garczka, ja wiem, taki pęczek, jak się kupuje szczaw na przykład, albo troszeczkę więcej.
Dobra. Jak już nam się to troszeczkę poddusiło, o, widać? Zrobię sobie kamerę z góry, ale to jeszcze chwilę. Jak nam się to troszkę poddusiło, to wrzucamy, tutaj mam startą jedną dużą marchewkę, kawałeczek selera i kawałeczek pietruchy. I wrzucamy to też do garnka. I niech się dalej dusi. A my w tym czasie przygotowujemy pokrzywę. Jak już tak to się poddusi, to jeszcze mam tutaj pokrojone 4 nieduże ziemniaki młode i też je zaraz wrzucę. O, widzę, że tutaj ktoś coś pisze mi. Co tam? Edytka, cześć! No, sąsiadka pisze, z którą mieszkam, kurczę, prawie że przez ścianę, a się nie widziałam chyba z rok. Tragedia, nie? Dobra, no to dalej. Obieramy. Ok. Te takie zdrewniałe części zostawiam, wyrzucam. Tą pokrzywę tak trzeba troszeczkę pokroić. Już czuć zapach jej. Jak chcemy jeść zupę taką niezblendowaną, no to w mniejsze kawałki. Jak blendujemy, to w sumie bez znaczenia. Dobra. I teraz wrzucam ziemniaczki. I jest czas, żeby troszkę posolić. Zaraz tutaj ktoś coś... Państwo mówią, że widać i słychać. Super. Internet się spisuje. Popieprzyć nawet można tak trochę więcej. Można dodać jakiś ziół, ja nie dodaję, bo tak mi się wydaje, że taka wiosenna zupa to powinna być wiosenna zupa. Można później dodać koperku na przykład, bardzo pasuje. A na razie robimy tak. I teraz tak, ta zupa, żeby miała jakiś smak, bo pokrzywa to smak ma taki sobie i żeby miała sens, to znaczy taki, że ją przyjmujemy i zjadamy żelazo, czyli żelazo z witaminą C, to albo by trzeba było dodać trochę cytryny, albo ja tutaj mam nazbierany szczaw. Ale ponieważ wiem, że nie każdy ma dostęp do szczawiu, no to jak nie macie szczawiu, to po prostu jego nie dawajcie, ja daję.
Wtedy zamiast szczawiu dajcie albo cytrynę, albo ocet jabłkowy, co tam chcecie. Jak to już się troszkę, chociaż jeszcze nie, jeszcze niech się trochę poddusi. Chciałam szybciej, ale się nie da. Jak to już się tak troszkę poddusi, już będzie czuć te ziemniaki, te kartofle, to wtedy można jeszcze dorzucić właśnie tą pokrzywę i ten szczaw, ale to jeszcze nie jest gotowe. Chcę w miarę szybko skończyć, ale widzicie, że... Można też, słuchajcie, jak zbieracie z trawnika, można też dodać bluszczyku kurdybanka. On ma taki fajny smak, taki bardzo ziołowy. Nawet chciałam go zerwać i pokazać, ale jakoś tak lało, że stwierdziłam, że zrobię może osobny film, bo w tej chwili bluszczyk bardzo się myli z jasnotą purpurową. U mnie też rosną na zmianę, a bluszczyk jest charakterystyczny, bo jasnota ma te liście takie matowe, a bluszczyk ma takie świecące, takie jak nawoskowane. To jakbyście chcieli kiedyś zebrać bluszczyk kurdybanek, zresztą Wam kiedyś tam pokażę, zresztą tam też mam jakieś filmiki z bluszczykiem, to w ten sposób można go odróżnić od jasnoty, która nie jest trująca, która także jest bardzo dobra dla zdrowia, ale nam nie pasuje akurat do tej zupy. Dobra, mi się wydaje, że to już będzie. Oczywiście znowu czasu nie liczę. No i teraz wrzucamy tą całą zieleninę. To wszystko, co pokroiliśmy. Ja tutaj mam ze szczawiem. Jak ktoś szczawiu nie ma, to bez szczawiu. Coś tam widzę, że piszecie, zaraz będę patrzeć. Tylko niech mi się to jeszcze poddusi. No słuchajcie, szkoda, że nie mogę zapachów przekazywać, bo pachnie zupa, a zapach jest pomieszany z zapachem bzu, więc całkiem, całkiem przyjemny wiosenny zapach. Dobra, zobaczymy sobie, co tam mówicie. O, z Otwocka też pozdrawiam. Proszę bardzo, jeżeli chodzi o przepis. Super. A jeszcze zobaczę, ile was tutaj jest. O, wow! 70 osób. No, szał. Dobrze. A, i jeszcze jedna rzecz. Jeżeli dodajecie coś kwaśnego poza szczawiem, to pamiętajcie, żeby to dodać, jak już te kartofle są miękkie albo prawie miękkie, bo kwaśne powoduje to, że warzywa nam się dłużej gotują, a tego przecież nie chcemy z tego względu, że chcemy jak najkrócej gotować tą zupę, żeby jak najwięcej tych witamin przyjąć, a nie wygotować, nie? Czyli jeżeli dodajemy cytrynę albo ocet jabłkowy, to na końcu, natomiast to trochę szczawiu, ja też nie wykluczam, że ja na końcu nie dodam trochę cytryny, bo tego szczawiu naprawdę jest stosunkowo niewiele. No, to dodajemy na końcu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Zaraz będę zalewać wodą.
Proszę bardzo. Tak, o, zieloniutko. I ta zupa naprawdę jest smaczna, słuchajcie. Nie tylko to, że ona jest zdrowa i że ona jest tania, ale naprawdę jest smaczna. Dobrze, niech to się dodusi, a ja Wam w międzyczasie powiem, z czym ją można zjeść. Tutaj sobie specjalnie przygotowałam. Można zjeść tradycyjnie z jajkiem ugotowanym na twardo. Można zjeść, teraz w każdym sklepie jest ser tofu. Znaczy to jest ser. To jest ser z soi, no tofu. Można zjeść z tofu, super smakuje z tofu. Można zjeść z serem feta, też bardzo fajnie, bo też potrzebujemy wapnia, żeby przyswoić te wszystkie witaminy, więc tutaj w tym mamy. A można też zwyczajnie posypać pestkami dyni podprażonymi, czy pestkami słonecznika podprażonymi, czy można zjeść z grzankami, czy z groszkiem ptysiowym, za każdym razem z czymś innym. Jakbyście na przykład chcieli przez wiosnę co drugi dzień gotować taką zupę, to i tak za każdym razem ona będzie inna. No i jak to już jest takie mocno podduszone, takie już trochę zmęczone i wymemłane, to wlewamy wodę. Wody nie tak dużo, bo ja chyba się zdecyduję zblendować tym razem, więc wtedy ta zupa musi mieć gęstość. Ale jeszcze jest za mało. Zobaczcie, już nabrała bardzo ładnego koloru, zaraz Wam pokażę. Ja sobie zamontuję tą kamerę na górze, ale to muszę wymyślić jakiś sposób, to znaczy nie ja, tylko ktoś musi mi wymyślić. Zaraz nawet podejdę, tylko że jestem przypięta mikrofonem, więc nie za bardzo mogę. Tak, tak. A! No, pięknie, nie? Dobra, wezmę z tej deski do prasowania. Widać? Nie, tak widać. Widać, widać. O, dobra. Chyba było widać, nie? Profeska po prostu na maksa, bo płakać chcę, ale skoro działa, to znaczy, że nie jest tak źle, nie? Dobra, będzie sprzątanie. No i teraz, jak już mamy zalaną tą zupkę, gotujemy ją do miękkości. Jak kartofle są już miękkie, to dosyć szybko, bo one były pokrojone, bo to były młode, drobno pokrojone, do tego podsmażone, więc one dosyć szybko będą miękkie. Jak kartofle są już miękkie, to jeszcze jest czas na doprawienie. Czyli jeszcze raz spróbować, czy jest słona, czy jest pieprzna. Wtedy też można dodać troszeczkę tej cytryny. Ona ma mieć taki smak trochę jak szczawiowa. No i wtedy można albo zjeść tak, jak ktoś lubi liście w zupie, tak jak w botwinkowej, to niczemu kompletnie nie szkodzi. Albo można ją wykwintnie zblendować i w ten sposób podać. Dobra, widzę, że też tutaj coś mi piszecie, to przerwę, przepraszam.
No, było widać, to fajnie. Wiem, że nieprofesjonalnie, no ale to jest takie studio jeszcze, wiecie, ja to wszystko sama robię. Ja się dopiero nauczyłam może rok temu, jak takie rzeczy się robi, więc i tak jestem zadowolona, że tyle umiem. Dobrze, nie będziemy czekać do końca ugotowania zupy. Myślę, że to jest takie solidne 10-15 minut jeszcze, więc nie będę Was trzymać. Jak ona się ugotuje, to zrobię zdjęcie i nie wiem, na społeczności wkleję. Na społeczności i na Facebooku. Zobaczycie, jak wygląda zaprezentowana na talerzu. Ja chyba zrobię z jajkiem tym razem. Tak jak mówiłam, nie? Można z jajkiem, można z serem, można z jakimiś tam ziarenkami podprażonymi. No i tyle chyba. Chyba wszystko Wam. Aha, już wiem jeszcze, co chciałam powiedzieć. Albo najprostsza wersja ze śmietaną. Można też użyć jakiejś śmietany. Wcale nie reklamuję tego, ale że ja teraz mam bezmlecznych w domu, no to pokazuję. Można też użyć tej śmietanki takiej warzywnej, roślinnej. Ta akurat jest owsiana, a też jest sojowa, też jest jakaś tam inna, więc takiej też można użyć. Te śmietanki nawet są w smaku, wiecie co, dają radę. Dzisiaj lałam do kawy, to spokojnie daje radę. Więc też można zblendować i tylko polać śmietanką i sypnąć jakimiś ziarenkami, też będzie świetnie wyglądać. Dobra, wiecie co, ja kończę powoli, nie ma co przetrzymywać, bo to jest wieczór. To wiecie, jak już ugotować tą zupkę z pokrzyw, czy z pokrzywami. Jakieś pytanka macie, czy możemy się powolutku rozłączać? Hmm? Ja wiem, że to jest z opóźnieniem, więc czekam. Hmm? Dobra, dopiero teraz doszło. Dobrze. Widzę, że dziękujecie. Ja jeszcze na chwileczkę odłączę w takim razie tutaj kamerę i Wam pokażę, jak się gotuje w garnku. To będzie fajniej. O, dobra. No, to w takim razie na razie, papa, cześć.